Elo, elo widzowie. Wiem, że była przerwa na moim kanale i dość długa przerwa, ale wracamy z odcinkami ze Squad Busters. Obiecuję, ta seria zostanie, ale mniejsza z tym. I chciałem nagrywać, ale zapomniałem o tym, że w ogóle nagrywać tylko odcinki i ogólnie mówię, tak to wygląda. Tyle mam klasycznych barbarianów, tyle klasycznych tych, ale co najciekawsze i co mnie wkurza, mam 9 klasycznych medyków, 9 klasycznych dynamajków, <clears throat> tu inne takie rzeczy, ale barbariana mam najmniej, tu łuczniczki mam klasyczne, szerki 5 klasycznych, dwóch klasycznych bo, 5 klasycznych nit i jedną podstawową tą. I jeszcze jednego klasycznego handlarza. A ogólnie mam, o właśnie, chciałam wam na tej zasłaniać. Tak, trochę mam tu już bazy ułożonej, ale co najciekawsze, anuluj. Już jestem na 42 poziomie. Próbuję zdobyć bilet i zagramy sobie to. Tylko czekajcie chwilę, jednak trochę się przyda dźwięku, bo ogólnie jest taki problem, że jeśli o to chodzi, bez dźwięku delikatnie mówiąc się nie da czasami grać. A jeśli chcecie mi dać ze znajomych, to jakby możecie mi dać ze znajomych i chętnie przyjmę zaproszenia. Jak nazwa jak Brawlu, nie pytajcie się, czemu mam takie coś. Ale jeśli chcieli... O kurwa, co ja wyskakuję. Jeśli będziecie chcieli mi dać ze znajomych, chętnie przyjmę zaproszenia. Ale bez gadania grajmy. I tak, nie mam biletów do skrzynek. Bonus. Nienawidzę duchów, widzowie, od razu mówię. Nie, tu dobre tryby mi się trafiły. Oj, mama mi woła. Nie, teraz. No widzę, ja musiałem zjeść kolację. Ale znowu zagramy. Ciekawe, które miejsce miałam. Dobra. Był dobry tryb i straciłem szansę, dobra. <laughs> Gro, błagam cię. Najgorzej... <coughs> Najgorsze jest... Najgorsze jest to, że najczęściej spotykam takich typów czasami. Medyk.
Dobra, i też się. Niby ta postać, co tnie drzewo, jest do kitu, ale nie całkiem, bo... Dobra, nie żyjesz, gościu. To jest dobre, że ona jest tak samo jak ten drwal dobrze, bo ona jakby nie ścina, ale te marchewki też dużo dają. O kurde. O kurde. Bo coś ma Shelly na fuzji. Dobra, też mam już Shelly na fuzji. I zarobek łatwy, bo teraz na przykład on stnie drzewo, a ja... O, wow, ale ładny zarobek. Medyk zawsze jest przydatny. Kolcik. Oj, spadłem. Podoba mi się to. O, elegancko. Ona zbierze sobie roślinki, a ja... Tylko ulepszonego, dobra. Jakby teraz zostałem Bambi robi na odcinku. Jakby ja zauważyłem jedną rzecz. Teraz nagrywam to o kurde. O kurde, chłopcu tam orał. Dobra, żyje. Dobra, nie żyją. Jest dobrze. Colt. Będę miał na no fusion. Dobra, tego szybko załatwiamy. Lotniczka. Lotniczka.
Gita. Dobra, i żyje. Zabiję mu typa. Dobra, elegancko wygra na odcinku. Ja jeszcze zadanie dzienne mam, więc jeszcze muszę je wykonać. Elegancko. Pałeczki. Mauricji. Mauricji. Chętnie ci przyjmę do znajomych. A jak ty masz z Maurycy ten? Maurycy, Maurycy. Profil. Dobra, jest dobry. Za łatwych bossów. No, bossowie są łatwi. Bossowie nie są... Widzowie, sorry za mój kaszel. Dobra. Nie no, chłopcu przychodzi i centralnie w momencie, kiedy ja się biję z bossem.
Nie, Colt na super. Raczej pierwszego miejsca, a raczej wiem, do kogo już nie podjeżdżać. Medyk mi się mega przyda. Dobra. Super! No i teraz mnie przestanie gonić. Zarobiście. Ham. Nie, ty jesteś... Wypierdzielaj ode mnie, typie! Ja... Nie, nienawidzę tych graczy. Ale dosłownie, ja nie rozumiem logiki gier. Niektórych. Niech Squad Buster z jednej logiki. Ty idziesz spokojnie. No nie, chłopcu ma super nitę. No to jest... No i ma szóste miejsce. Nie za pasę. Nie wiem, pasję ją straciłem właśnie. Nie no, super. Colt na fuzji. Na super dwu. Nie no, super. Ja dostałem takich typów, co ja nie uwierzę. Colt na fuzji jest super strasznie. Nie, ja straciłem tą. Dobra. Super. O, ja tego nie ugram. Jeszcze ten mnie goni. No, pierdzielę. Dobra, może uda mi się jakoś zająć piąte miejsce, nie wiem. Dobra, piąte miejsce jest. Ale ja typu dostałem. Strzeleczka E. Jeszcze dwie dostałem, super. Dobra. Kupujemy ten. Bo tu mam tarę i to się poleca, jak jest tara. Nie wydawałbym, jakby nie było tary, szczerze. Ale teraz musi być rzadka jak na 100%. I musimy dostać medyka, chociaż jednego medyka. Chociaż jednego medyka chciałbym, albo Dynamike'a. O, już się boję. O nie, jak ktoś ma kulta tym, to ja już się poddaję. Nie. Ty jesteś najlepszy.
Koleś, bo ja cię zabiję. Dobra, chyba koleś nie ogarnia. Ja jestem głupi. Ja sobie mogę wziąć tamtego i on by... No, ty będziesz przydatny, bo ty zadajesz więcej robotą. 4400 monet jest do zrobienia. Tu są boss kaiju. Ale jest boss sam. Później pod koniec szerka to będzie tak urała. Nie, ja bym miał kolejną szelkę na fuzji. Ale to było głupie. No, ma dwie szelki, no. Właśnie to chciałem ją osiągnąć właśnie tak. Jak mi tu zaraz wjedzie jakaś szelka, cały team i mi wywali połowę jednostek w kurze. Ja robię to teraz za to, że on ma właśnie to, że w drugim, że jakby będzie mnie leczył. Dobra. Później to jest OP. Jakby nic na dwóch gwiazdkach według mnie jest jednak średnia, bo na początku myślałem, że będzie UP, bo widziałem, jak typy mi rozwalały tą nitą. To myślę, dobra, będzie OP. Dopiero jak zobaczyłem, jak to wyglądało granie tą nitą na drugim, to tak trochę się poszło. Na początku byłem tak szczęśliwy, że mam nitę na drugim, a później, tak delikatnie mówiąc, byłem zawiedziony. No tak całkiem, całkiem. Oj, ładny spocik.
Trochę ciężko będzie mnie zabić. Ale zająłem pierwsze miejsce i to muszę utrzymać. Nie, on ma Colta na fuzji i to tego na super. Ale zabiję mu tego, El Primo. Ma El Primo super. Pierwsze czy drugie? Chyba pierwsze. Albo drugie? Pierwszy, dobra. Ja mam jeszcze pasę. Rzadka, rzadka, rzadka. Bardzo duża rzadka. I Nita, ty kury. Ej, prędzej ty ja kurna Nitę będę miał. Nitę, o, Nita. Nic nie jeszcze źle. Dostałem klucz, dobra. O, to dostałem akord. A, bo tu dostajesz już rzeczy za tyń. Dobra. Odcinek trwa 17 minut, co jest? Dobra, to na razie, widzowie. Pa i na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku z Squad Busters.